Witam się na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony. Podążamy tutaj za Ojcem Pio, poznajemy go. I to jest niezwykłe, jak Ojciec Pio też przywierał bardzo ważną rolę do posłuszeństwa. Sam był bardzo posłuszny i też, co ciekawe, jego duchowemu synowi, temu Emanuele Brunato, który był takim rozrabiakiem, łobuziakiem, on nawet nie skończył szkoły i tak dalej, był słabym uczniem, ale dzięki temu, że on był posłuszny Ojcu Pio, wiele, bardzo wiele dobrego zrobił. I to jest niezwykłe, jak się łączy posłuszeństwo z taką, błogosławieństwem Bożym. Więc jeżeli czasem coś ci nie wychodzi, masz jakieś frustracje w życiu czy coś, może nie jesteś posłuszny po prostu. Będziecie przeze mnie płakać. Ten celnik to opisuje. Celnik nigdy nie otworzył książki z pedagogiki. Nie umiał wykonać najprostszych działań algebraicznych. Nie umiał podać z dokładnością do jednego wieku dat koronacji Karola Wielkiego czy Napoleona. Mimo tego ojciec Pio zlecił mu przygotowanie do egzaminów nauczycielskich dwóch dziewczyn, z których jedna była jego chrześniaczką, Maria Pennisi z Pietrelciny. Spełniając wolę ojca Pio, młody człowiek został nauczycielem matematyki, pedagogiki, nauk ścisłych, historii i tym podobne. Pewnego wieczoru ojciec Pio zapytał go o postępy w nauce swej chrześniaczki. Młody człowiek odpowiedział, że jest z nich zadowolony. Kapucyn uśmiechnął się. Jutro będzie przeze mnie płakać. Ciekawe, jak ojciec Pio widział coś, czasem miał taki dar proroctwa albo taki dar przewidywania przyszłości. Nazajutrz, kiedy ojciec Pio przygotował się do odprawiania mszy świętej, Maria weszła do zakrystii i rzekła: Ojcze, wydaje mi się, że dziś rano przy myciu zębów połknęłam kilka kropel wody. Nie jestem jednak pewna, czy mimo to mogę przyjąć komunię świętą? Nie możesz, odpowiedział ostro zakonnik, nie odwracając głowy. Na te słowa dziewczyna rozpłakała się. A czasem ojciec Pio tak przewidywał, ale to jest ciekawe, jak wiele jest takich historii. Teraz tutaj jest ciekawe, on to opisuje, ten celnik, celnik Złota Rączka. Na początku roku szkolnego okazało się, że jeden z nauczycieli z gminnego liceum w San Giovanni Rotondo jest nieobecny. Celnik został poproszony o zastępstwo. Zgodził się na tę propozycję pod warunkiem, że do programu nauczania w liceum zostanie dołączona cotygodniowa lekcja historii Kościoła. Aby uniknąć sprzeciwu swoich przyszłych kolegów, którzy wszyscy byli albo ateistami, albo masonami, celnik postanowił zrezygnować z własnego wynagrodzenia na ich korzyść.
Już wcześniej przegłosowany przez Radę Miasta budżet szkolny przewidywał pewną sumę, która miała zostać podzielona wśród wszystkich nauczycieli. Jego propozycja została przyjęta, tym samym celnik dzięki ojcu Pio został nauczycielem łaciny, greki, nauk ścisłych oraz świętej historii. On nic nie umiał po prostu, ale dzięki temu właśnie posłuszeństwu, widzisz. I przygotował dobrze do egzaminów wtedy dwie dziewczyny, nauczycielskich egzaminów. A teraz tutaj przygotowuje, po prostu zostaje nauczycielem. To sobie po prostu pokazuje jak posłuszeństwo, taka wierność Bożemu prawu. Często Pan Bóg się może próbować w czymś w życiu. No to, że ci coś nie wychodzi, coś nie rób to posłusznie. Tak jak ja tutaj mam filmiki nagrywać, zostałem od przełożonych zadanie, mam to robić po prostu, to będzie błogosławieństwo Boże, kanał będzie się rozwijał i tak dalej. Ja będę miał radość z tego, bo to jest przyjemne przecież nagrywać Ojcu Pio takie filmiki. No tak to jest po prostu, no. Patrzcie. Można przypuszczać, że ojciec Pio chciał zaszczepić w celniku przekonanie, że wiara i posłuszeństwo były nagrodą za wszystkie jego sukcesy. Tym samym dawał mu najróżniejsze polecenia. Tercjarki chciały uczcić ich patronkę, świętą Elżbietę. Ojciec Pio zachęcił celnika, aby napisał i przygotował przedstawienie ilustrujące życie tej świętej. Powodzenie tego przedsięwzięcia było nagrodą za pracę i wysiłek jego autora i reżysera. Potrzeba było odmalować fresk przedstawiający Matkę Bożą w głównym ołtarzu. Celnikowi powierzono to zadanie i stał się malarzem. Spółka zajmująca się dostawą prądu w San Giovanni Rotondo była na skraju bankructwa na skutek złego zarządzania. Celnik posłuszny poleceniu ojca Pio objął jej kierownictwo. Ukrócił wydatki i nadużycia, zreformował metody pracy, a 2 miesiące później przedłożył wobec Rady Administracyjnej aktywa bilansowe. Widzisz, to pokazuje po prostu gościu po prostu nie wiadomo skąd. Przecież on tam gdzieś był tam jakiś aktorzyną, szlajał się przecież tam po życiu. Staje się dzięki wierności ojcu Pio takim po prostu, nie wiadomo, no takim no, złotą rączką po prostu. To jest piękne po prostu. Jak Pan Bóg potrafi właśnie i wiara, uwierz w Ojca Pio, ja ci tak powiem po prostu. Trzeba to pokazać, trzeba wierzyć w Jego i ufać Mu po prostu. Robić to, co chce od ciebie Ojciec Pio. Ojciec Pio chce, żebyś na pewno czynił dobro. Żebyś czynił jak największe dobro, jakie możesz uczynić w swoim życiu. Kolejne. Popatrz, co się pokazuje. Pewnego razu ojciec Pio ukazał poprzez dość osobliwe polecenie wartość, jaką przypisywał temu ślepemu posłuszeństwu. Popatrz, jaka to jest wartość. W klasztornym ogrodzie stała uschnięta choinka, wysoka na 10 metrów, pozbawiona igieł i niebezpiecznie pochylona.
Ojciec gwardian, spacerując po ogrodzie w towarzystwie współbraci, wspomniał o jej ścięciu. Zanim przydarzy się jakieś nieszczęście, ojciec Pio powiedział do celnika: chodź, młodzieńcze, pokażesz nam, czy potrafisz się wspinać. Wejdź aż na sam szczyt tego drzewa. Jeśli tak każesz, ojcze, tak każę ci. Celnik jednak bał się to zrobić. Mimo że kapucyn powtórzył to polecenie jeszcze 3 razy, odmówił, śmiejąc się. Do niczego, zakończył ojciec Pio. Strach wygrał z wiarą. Celnik nie mógł już nigdy uwolnić się z poczucia żalu, które pozostawiło w nim to nieposłuszeństwo. Widzisz? Co ciekawe, właśnie posłuszeństwo zaprasza nas często do rzeczy, widzisz, przerastających nas. Czasem powiem, o nie, ja mam tylko robić to, co umiem, co tego, jak mi się nie uda, to nie umiem. Takie, może to być ukryta taka miłość własna, pycha wręcz. Widzisz, tutaj jest, widzisz, jak to trzeba tak zaufać Bogu po prostu. Ileż razy przecież Pan Bóg brał proroków, brał jakichś wielkich ludzi i po prostu chciał, żeby coś uczynili. A oni wręcz zawracali się często, a Pan Bóg chciał, żeby to uczynili, wysyłał do nich. Przecież co, Dawid, jąkała, jakiś najgorszy z rodu był, a został królem. Widzisz, to są niezwykłe rzeczy. Właśnie dzieło Boże jest zupełnie inne niż dzieło ludzkie, bo w dziele ludzkim to wszystko po ludzku się patrzy. W dziele Bożym po Bożemu. No i podążamy tutaj w to i mam nadzieję, że ten kanał to dzieło Boże. Dlatego też oglądaj inne odcinki, poznawaj Ojca Pio, jak masz czas.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.